Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o uwolnienie od złych mocy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie, Tyś jest wielki, Tyś jest Bogiem. Ty jesteś Ojcem, jesteś wspaniały. Proszę Cię przez wstawiennictwo i z pomocą Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, abym został uwolniony od zła, które czyni mnie niewolnikiem lub chce mnie uczynić niewolnikiem. Wszyscy święci, przyjdźcie mi z pomocą. Od niepokoju, smutku, obsesji, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od nienawiści, cudzołóstwa, zawiści, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od uczucia zazdrości, złości, od myśli o śmierci, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od wszelkiego zamachu na życie, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od wszelkich form nieodpowiedniej seksualności, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od podziału rodziny i od złego towarzystwa, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od wszystkiego, co nie pozwala mi wzrastać w Twoich oczach, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Od wszelkiego przekleństwa, uroku, czarów i innego ukrytego zła, proszę Cię, uwolnij mnie, Panie. Panie, Ty, który powiedziałeś, pozostawiam wam pokój, daję wam mój pokój. Przez wstawiennictwo Maryi Dziewicy pozwól, abym został uwolniony od wszelkiego przekleństwa i wszelkiej złej mocy i abym mógł cieszyć się zawsze Twoim pokojem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.